No co jest?
<laughs>
Czy ja mam tego... Ja już nie mam... Spadłem! Kurde!
Dobra, gotowy jesteś? Ej, ty się przywitaj.
Nie, ja się ostatnio witałem, teraz ty się witasz.
Ja się nie witam.
No to się nie witamy.
No to się nie witam.
Dobra, no to przechodzimy mapę.
No dobra, przechodzimy mapę.
Okej.
<laughs> Okej.
Dobra, to czytaj zasady.
Okej. Dziękuję za ściągnięcie mapy Doodle Jump do Minecraft. Mamy mapę Minecraft, to jest Doodle Jump. I dzisiaj razem z Bremem przejdziemy. Może jednak się przywitamy.
No dobra, no to cześć.
No, cześć, dzień dobry.
Ale to już i tak będzie już, to, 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 to co czytałeś, to już i tak będzie po tym, no.
No niestety. To nie jest...
To już ten.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, no to co, no to witamy was na mapce Doodle Jump.
Dokładnie. Tutaj mamy jakąś czarną dziurę.
I trzeba się wspiąć chyba na samą górę z tego, co mi wiadomo.
A, uwaga, uwaga, tutaj są... Słuchaj, chodź tu, Bremu. Tutaj jest opis różnych bloków. Yy, tu jest czarna dziura, takie, takie coś.
Aha, black hole. Aha.
Yy, oj, przepraszam cię szczerze.
O, rozumiem, rozumiem.
Takie jakby dymki.
Aha, brown plat.
To sucks player up, czyli po, pod tego. Czy ja to dobrze rozumiem, że boostuje playera do góry?
A, czyli że do góry nas podnosi.
Tak.
Tak, okej.
Tutaj mamy bro, brown platform, czyli hamuje gracza.
To poczekaj, to może ja teksturpaka zmienię, co?
Mamy... No.
Okej, już.
A ja może też.
Okej, no. Znaczy, no ja mam tego defaultowego teraz.
Aha, dobra. Mamy zieloną platformę.
Bo by przed chwilą taki escape'ik zagraliśmy.
Yy, nic nie, nic się nie robi, nic nie rusza się. I mamy niebieską, która się rusza. Jak widzimy tutaj, one się chowają. Doodle Jump, jak ktoś nie, nie kojarzy, to jest gra na Androida, z tego co kojarzę.
Okej, okej.
Dobra, mamy Pressure Plate, która tworzy specjalną jakąś akcję. Jakąś czapkę.
Proper, proper, propeller hat to jest jump boost, to ja kojarzę nawet taką czapkę.
Czyli wyżej skaczemy.
Tak, tak, tak.
Tutaj też
Spring shoes to jest też ok.
tutaj też szybko i tak samo wyżej skaczemy.
I jetpack to też, ok. Dobra, no to co, no to co, no to co.
Teraz ta, a tutaj jeszcze mamy rules. Play on peaceful, czyli graj na poziomie play on a co tu jest?
Dobra, gramy. I jedziemy, dawaj. Tak, już, ty już też masz Game Moda dwa chyba.
Aha, tutaj mamy ten. Dobra.
Czekaj.
Player jeden, ja jestem player dwa.
Czekaj, czekaj, czekaj. Okej, już.
No dobra, to startujemy?
Lecimy, dawaj, już.
No to dlaj.
To co, już lecimy? Dawaj.
No, kto pierwszy?
Lol, ja przeskoczyłem chyba na ten. Co, już mamy skakać? Ja spadłem, stary, już.
<laughs> Stary, to przegrałeś.
Jak to?
Stary, ja też spadłem, o ja!
To czekaj, dobra, to jeszcze raz, to się nie liczyło w takim razie. To nie ma, to nie miało sensu.
No dobra. <laughs> Ja też.
Ale ja cały czas ginę. <laughs> What the fuck?
<laughs> O, już nie ginę.
To ja się tepnę do ciebie.
Oj, Bremu. <laughs>
No co? Dobra, żyję. Lecę do góry.
Chodź, Bremu. To teraz ja jestem pierwszy.
Cześć. No dobra.
No dawaj, dawaj.
Dobra, gotowy?
No gotowy.
Dobra, lecimy.
Lecimy. Kto pierwszy? Kurczę, znowu to samo miejsce.
Trudno. Boże, znowu bym... Już nie żyję, stary, ja już nie mam jak żyć, ja już...
Fuck, spadłem chyba.
<laughs>
O, dostałem chyba coś. Ale dostałem boosta! Ale spadłem w pajęczynę. Dobra, dwadzieścia trzy sekundy, mam takiego boosta, tylko muszę z pajęczyny wyskoczyć. Szybko.
No nie wierzę w to! Nie, to nie ma sensu, stary. No to nie ma zera dochy w ogóle, no.
To co to jest?
Ty k***a jesteś na spawnie cały czas.
<laughs> Jaki spawnie? Spadłem! No nie! O Boże. O Boże. O, i... Ty, ja tutaj jestem i... Ale ja, ja, jak się klikniesz, masz taki jakby save.
Co?
Wiesz? No. Jest taka, jest taka y, płytka naciskowa. Oj, spadłem. Którą zapisujesz chyba się.
Naprawdę?
No. Jestem tutaj ciągle teraz. Ciągle jestem ten.
Spoko.
A to też musisz na tą...
Ale jestem chyba teraz graczem jeden, wiesz?
Też musisz na nią wejść, na tą płytkę. Oj, spadłem. Kurczę.
<laughs> Jezu, to... Co się dzieje, stary? To nie ma sensu.
Dlaczego?
<laughs> No, cały czas spadamy.
Ja też ciągle spadam.
No, to my się nigdy tam nie dostaniemy. No przecież ja cały czas failuję.
Ta platforma jest źle zbudowana.
Gdzie ja jestem w ogóle, stary? W pajęczynę wleciałem.
<laughs> A ja spadam ciągle w void.
Może po prostu normalnego escape'a jakiegoś nagram. Bo jak, <laughs> jak ty spadasz?
<laughs> O Boże.
<laughs>
O, jestem, dobra.
Jezu.
Próbuję, jeszcze raz spróbuję.
Próbuję jeszcze raz. Spadłem. A ja cały czas spadam w dół.
Fuck you, Bremu!
<laughs> Wygrałem! O Jezu!
Tak, tak, bardzo śmieszne. Teraz będę spadać ciągle. O. Dobra, jestem player cztery, żebym ci. Bo ty mi tam przeszkadzasz.
To co ja mam tam wejść, stary, żeby zapisać sobie to?
Kurczę, gdzie ty jesteś? Co ty tu robisz? Idź mi stąd.
<laughs> O jest. Dobra, to ja jestem player trzy. Dobra, jest set Bremu spawn point. Okej, okej, okej. Powinno być k.
Fuck all. Dobra. No nie, spadam, spadam, spadam.
No tak trochę. Dobra, spokojnie, no może to jednak nam się uda przejść, wiesz?
Trudne, trudne jest.
To jest głupie, a nie trudne. To jest głupie, kurwa, Patryk.
<laughs>
Cześć! <laughs> Jezu.
Fuck you!
<laughs> Świetnie, Patryk.
Nie, no nie jest fajnie.
No nie.
Ja chciałem, żeby było fajnie.
Ja też.
Idzie Bremu.
Cześć, wypieprzaj z mojej pozycji!
<laughs> A, mam cię!
Frajer. Frajer. Jesteś guda, zyg.
No co jest z tym blokiem niebieskim? A, bo tu jest blok. Mały!
<laughs>
Ej, dobra, może spróbujemy to przejść tak na spokojnie, ale tak na serio.
No ja to przechodzę, to ty mnie spychasz, leszczu.
Dobra, to teraz nie spychajmy się.
No i spadłem przez ciebie, <laughs> chuj mały.
Serio. No ciągle spadam.
Jezu! O Boże.
O, w końcu.
Dobra, poczekaj. No kurde!
Dobra, teraz, teraz na spokojnie. Fuck, co się stało? Czemu ja spadłem?
No nie!
<laughs> O, widzę cię, Bremu, widzę cię.
Nie polecam tej mapy!
<laughs>
Kurwa.
Patrzę na ciebie.
No co jest?
<laughs>
Czy ja mam tego... Ja już nie mam... Spadłem! Kurde!
O Boże.
Nienawidzę tego.
<laughs> O Boże.
No nie!
<laughs> Bremu jak spada.
No nie wierzę, no nie wierzę w to, no nie wierzę, stary.
Boże. Ja też prawie spadłem. Dobra, próbujemy, próbujemy, cicho. Ja prawie, prawie, kurczę.
W trawie, kurde. W trawie byłeś.
Kurczę.
Kurw!
No mam boosta i tak i tak spadam, jakiej ch...
Jest! Jest!
Gdzie jesteś?
Mam czapkę!
Idę zobaczyć, idę zobaczyć.
O lol! Gdzie ja jestem? Jestem w diendzie!
No co ty?
Ender Dragon!
<laughs> Jaki Ender Dragon? <laughs> Gdzie ty jesteś? Tepaj mnie do siebie.
No jak? No jestem w diendzie, stary. Ja tu walczę z tym Ender Dragonem, tak? Spadaj.
Czekaj. <laughs> Włączę sobie.
Wygram walkę z Ender Dragonem, to sobie zenchantuję miecz i cię zabiję.
<laughs> Jak to było? T P Minecraft Bremu.
T P ma...
<laughs>
Co? Ej, już nie mam jump boosta. Ej, tu jest jakiś tunel chyba.
T P Wasserfall Bremu, tak?
A to ja se rozwalę ten blok.
You don't have permission. Kurczę, nie mam permisji.
<laughs> Jezu. A to nie można się tepać i tak pomiędzy tymi dimensionami, czy jakoś tak. O Jezu! Ojej!
Dobra, ja próbuję w dalszej kolejności to przejść.
Boże, te dźwięki, stary, te dźwięki. Co ja mam zrobić? Ja chyba mam się chyba zabić, stary, tutaj.
Kurczę, no matko! Tam nie da się przejść.
Ja myślałem, że, ja myślałem, że stary, ja mam w to wejść i jakoś mnie podrzuci do góry, a to po prostu mnie do dienda wrzuciło.
Jest, jestem całkiem wysoko.
W dupie byłeś.
Ej, tu można potki wyciągać?
Gówno widziałeś.
Ej, jestem w Jendzie!
Serio?
No!
Ej, ja uderzyłem Ender Dragona! Lol, <laughs> łapą.
Ej, co ja robię w Diendzie?
Gdzie ty jesteś?
No w Diendzie.
Trolujesz mnie.
Nie, serio jestem w Diendzie. Dlaczego?
Powinieneś być na takiej... To powinieneś być na takiej platformie.
No widzę cię, patrz, widzę cię za tobą.
O lol, cześć. Dawaj, zabiję cię.
<laughs>
<laughs> Dawaj, bijemy się na śmierć.
Dobra. A ile masz serduszek?
Oj, dużo. Czemu ty masz jump boosta, Leszczu?
A ja mam mało. Co mam?
Jump boosta masz.
No widzisz. No sobie wypiłem.
Czemu ty tak dziwnie bijesz, jakbyś miał nodusa, cheaterze? Padłeś. Dobra, ja też za tobą skoczę.
<laughs> O, ale dlaczego tu...
Ojej.
O co tutaj chodzi? Nie można tych potionów pić, bo ja jak te potiony wypiłem, to mnie wtedy tepło.
Nie wiem, stary. <laughs> O Jezu, i znowu od nowa.
O Boże, ja ciągle spadam. <laughs>
<laughs> Widziałem cię.
O nie.
Gdzie mój jump boost? Okej, jest jump boost.
No w końcu.
Kur...
Nie, nie! Boże święty, spadłem prawie.
No ja cały czas spadam.
I nie mogę tutaj wrócić. Pomóż mi.
Nie pomogę. Pamiętaj, jesteś graczem numer cztery.
Kurczę. Mam pomysł. Jaki tu mamy tego? dwieście sześćdziesiąt. To dwieście, dwieście sześćdziesiąt, dwieście, dwieście, minus, minus dwieście sześćdziesiąt, minus dwieście sześćdziesiąt pięć.
Tak.
Małpa
Jest, jest! Cicho teraz! Nie, ja nie chcę do tej czarnej dupy!
P, teleport dwieście, minus dwieście sześćdziesiąt, to minus dwieście sześćdziesiąt.
Jest! Padę, ja już jestem wysoko. Lol, ale wysoko skaczę się nawet z tym. Weźcie mi z tą czarną dupą.
O, dobra, muszę uciekać. Spróbuję jeszcze raz.
O mój Boże.
No debilu mały!
Tu.
Cenzura.
<laughs> Co? Nie!
<laughs> Znowu się zjebałeś? Portki?
Weź, kurde. Mały.
A tu pajęczynki są. Jestem, jestem na górze. No czemu ty tu spadam? Matko Boska.
Nie!
<laughs> O mój Boże.
Patryk, no. Czy to jest sens w ogóle? My już to nagrywamy trzynaście minut.
Dawaj. Dawaj, przynajmniej raz musimy spróbować. Dobra, piętnaście minut, piętnaście minut, okej?
Dobra, no. No jak chcesz, no.
piętnaście minut i, i, i spróbujemy na cheatach to przejść, tak?
<laughs> Na cheatach.
Na fly modzie. Ja się teraz skupię.
Ja też się cały czas skupiam, ziomku. Dobra, stary, ja już nie wiem, gdzie ja jestem. Ja zrobię tak może.
Jokorobko! Ty!
O, jestem gdzieś, stary, wysoko już nawet, wiesz?
Spoko.
Znalazłem drogę.
Co?
Tak.
Nieźle.
Dzięki. Też się lubię, Patryk. Co? Kurwa, jeszcze siedem sekund tego jump boosta. Nie!
Giń. Fuck you, motherfucker!
Co? Co to ma być?
Aha, pajęczynka!
Czemu ty jesteś na mojej platformie?
Krytykale, krytykale wchodzą!
A ty jesteś krytykale. Teraz chyba, kurde, pobiorę jakąś P V P mapę i skopię ci ryj.
<laughs> No chodź tu, chodź tu, krytykale ci zaraz wcisnę. Masz! I uciekaj.
Czemu ty jesteś pajęczynie, leszczu? Odejdź mi stąd. <laughs> Co ty robisz?
A, będę sobie... <laughs> Jest, przeskoczyłem w sumie. A tutaj dalej się nie da.
Wypieprzaj mi z mojej platformy, leszczu! Gdzie ty jesteś? <laughs> Ja pierdolę.
<laughs> Widzisz, ja tutaj cheater jestem.
No jesteś, jesteś.
No nie, no Bremu, no Bremu, no.
Jest! Frajer!
O.
<laughs> Wypieprzaj mi stąd! Co to ma być?
No.
Co za frajer? Wyprze-, wypieprzaj z mojej platformy, ej, co ty robisz?
To jest moja platforma.
<laughs>
No spadam! <laughs>
Ej, ja coś zniszczyłem.
Ty, serio, ale tak nie może być.
Wiem. <laughs>
<laughs> No co ty zrobiłeś? Ja teraz będę spadać ciągle. No mały. <laughs> Nie, ja się tak nie bawię, ja logam.
Ojej!
Ja logam, <laughs> ja logam.
O Jezu!
Oj, bre. Dobra, chodź, chodź, pożegnamy się, bo nie, nie da się tego przejść.
O Jezu, chuju! O Boże!
Nie da się tego przejść. Nie, nie, ja, ja nie wracam na ten serwer.
Ojej.
Dobra, proszę państwa, więc to by była nasza dzisiejsza mapa. Niestety nie przeszli, <laughs> niestety jej nie przeszliśmy, ale mam nadzieję, że się uśmialiście razem z nami.
Świetne dwa escape'y, Patryk, wiesz? Ja myślę, że to trzeba zmontować dwa w jeden. Ja tak zrobię.
<laughs> Postaw tam tego bloczka.
Ja tak zrobię.
No, no Bremu, no! Nie, ja tak się nie bawię.
Ja mam tylko pressure plate'a. To postawię obok, to co ja mam zrobić, Patryk, no kurde. No wejdź na serwer.
O, dobra. To chodź na spawn i się pożegnamy <laughs> grzecznie.
Jak?
No ja znowu spadam, kurczę, Bremu!
Cześć, spróbuję zniszczyć ten bloczek.
Weź sobie craftuj, znaczy daj sobie admina.
Już, już.
<clears throat> No, nie bij mnie, nie bij mnie.
Okej, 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 okej.
No, to co, żegnamy się?
No, tak mi się wydaje. Świetna mapa. Świetne dwie mapy.
Dobra, ostatni raz. Bremu!
<laughs>
Dobra, nie, dobra, nie, nie. Serio, dobra, ja tu stoję.
Dobra, żegnamy się, stary.
No chodź, chodź tu, chodź tu ze mną.
Żegnamy się, no.
Na perspektywie pięć, pięć tego zrobimy.
Spoko.
No, no, spoko.
No dobra, no my po prostu się pożegnajmy, co? Tak, dobra, to już się nie spychamy, po prostu stańmy tak obok siebie ładnie, no.
No dobra.
Dobra, dobra, świet, świetna mapa.
Patrzcie w kamerę. <clears throat> Dobrze, więc to by była mapa Doodle Jump.
Naj, najlepsza na świecie, polecamy.
Najlepsza na mapie mapa. Może spróbujemy ją, spróbujemy ją jeszcze kiedyś przejść.
Na, <laughs> najlepsza na mapie mapa, tak. Nie, spróbujemy jakąś inną przejść.
Na razie nie po, po prostu nie potrafimy. Mamy za słabe skille. I dlatego jej nie przeszliśmy. No ale mam nadzieję, że przynajmniej się trochę uśmialiście, więc...
Świetna była, no. No te dwie mapy w ogóle były świetne.
Więc pozdrawiam, pozdrawiam wszystkich.
Tak, pozdrawiam, pozdrawiam, cześć!
No, no lajkujcie filmik. Pa, pa.
Pamiętajcie suby. <laughs> Suby.
<laughs> Na razie.
<laughs> Dobra, cześć.